Ewangelia dzisiaj mówi o potędze wiary w Jezusa. Pytanie, kto z nas dotknął się Jezusa z wiarą? Każda komunia święta to nie tylko dotknięcie płaszcza Jezusa, ale dotknięcie Jego ciała. Ta wiara uzdrowiła kobietę. Tej wiary oczekuje Jezus od przełożonego synagogi stojącego nad ciałem zmarłej córki. Mówimy o wyznaniu wiary, które ujmujemy w słowa. Wiara to akt rozumu, woli i serca. To wielkie zaufanie Jezusowi. I dzisiaj przy ołtarzu o taką wiarę prosimy. Żyjemy w takim świecie, w którym zanika wiara w Jezusa, ale też zanika świadomość prawdy. W ciągu 2 tygodni kilka razy słyszałem pytanie, co to jest prawda? Było ono stawiane w rozmowach na tematy, o których dzisiaj często się mówi i wszyscy jesteśmy ich świadomi. Ksiądz Sercanin, budując cenny ośrodek dla pokrzywdzonych, został aresztowany. Areszt za dzieło dobre. Tak jak Jezus był aresztowany za dzieło dobre. Piłatowi powiedział: jam się na to narodził i przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Piłat wtedy postawił pytanie, co to jest prawda? To pytanie jest stawiane często. Piłat nie czekał na odpowiedź. Aresztowany kapłan też czeka na wyrok, tak jak czekał Jezus. On też wie, że jest świadkiem prawdy. Druga decyzja aktualna. Szpital w Pabianicach dostał karę 500 000 złotych za to, że nie zgodził się na zatrudnienie mordercy.
Minister zdrowia domaga się, by w każdym szpitalu był lekarz, który w oparciu o opinię psychologa lub psychiatry zabije poczęte dziecko. Ciąża dla matki jest trudna i to wystarczy, by określić czas terminacji ciąży. Dzisiaj się już nie mówi o aborcji. Terminacja ciąży. Gdzie tu jest prawda? Prawda o życiu dziecka. Prawda o matce. Prawda o medycynie. Prawda o paragrafach prawnych. Prawda o władzy ministra. Żyjemy Ewangelią, nie dziwimy się, że decyzje władzy, która nie zna prawdy i nie stoi na jej straży, są takie, jakie obserwujemy. Człowieka wierzącego w Chrystusa takie decyzje nie dziwią, a będzie ich teraz setki, tysiące. W takim świecie żyjemy. Podaję to słowo Ewangelii na wakacje. Jak Bóg da, spotkamy się początkiem października. Życzę wam umiłowania prawdy, by każdy z was był świadkiem prawdy tam, gdzie Bóg tego oczekuje. Kochając prawdę, nigdy nie dacie się okłamać. To jest słowo przed wakacjami. Konsekwencje głośnego opowiadania się po stronie prawdy są wpisane w Ewangelię. Konsekwencja. Śmierć Jezusa Chrystusa, bo po to się narodził, aby dać świadectwo prawdzie. Śmierć prawie każdego apostoła, śmierć świętego Pawła, śmierć świętego Szczepana. To za słowa, za świadectwo prawdy.
To jest Ewangelia w dniu dzisiejszym. Ona jest zawsze aktualna i za to Bogu szczególnie dziękuję, że w świat prawdy mnie wprowadził. Jam się po to narodził, po to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto jest w prawdzie, słucha mego głosu. Słowa Chrystusa, niezwykle aktualne.